Witajcie, witajcie. Właśnie opublikowałem ten odcinek. Ja aktualnie przebywam w pracy. Jest to mój ostatni dzień pracy na etacie. Rozpocząłem dzisiaj praktycznie tą pracę o siódmej. Skończę ją o północy i jest to ostatnie, ile? siedemnaście godzin mojej pracy na etacie. Naprawdę czekałem na to bardzo długo. Mam aktualnie trzydzieści jeden lat i jest to naprawdę bardzo, bardzo dziwny dla mnie czas, bo tak naprawdę na tym etacie można powiedzieć, że pracuję dziesięć równych lat. Żegnam się z pracą po dziesięciu latach, a wszystko to właśnie przez to, że udała mi się sprzedaż na Allegro, że mam jakiś kilkuset stałych widzów na kanale. Naprawdę otwierają się przede mną teraz zupełnie nowe możliwości, które mam nadzieję wykorzystam w stu procentach i za chwileczkę dowiecie się, dowiecie się tego, jakie mam plany na, już na czerwiec, bo już tak naprawdę, jako że dzisiaj jest poniedziałek, jutro wstaję o siódmej i nie ma pracy na etacie. Nie muszę być cały czas pod telefonem, nic tam na mnie nie czeka, bo ta, to miejsce zostało już za mną. A ostatni dzień pracy jest taki długi, siedemnastogodzinny, ponieważ umowę mam podpisaną do trzydziestego pierwszego maja do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. I o tej godzinie mogę dopiero zejść z obiektu i o tej godzinie dopiero wszystko to, to miejsce, gdzie, w któ-, na którym pracowałem, tak naprawdę mogę je zostawić, bo jeżeli coś wydarzyłoby się o dwudziestej trzeciej, nie wiem, trzydzieści, to jeszcze ja za to odpowiadam. Dlatego też będę siedział do północy i będę tego miejsca pilnował. E, ten wtorek chyba tak o siódmej nie wstanę, bo jeszcze mnie czeka godzina podróży do domu. Plus czeka mnie jeszcze, no, ogarnięcie tego wszystkiego, to pewnie o drugiej pójdę spać. To nie uda mi się o siódmej wstać, aczkolwiek nigdy nie wiadomo. Dobra, przechodzę dalej. Zatrzymam się teraz chwileczkę przy wspomnieniu od dwóch odcinków, które teraz widzicie. Pierwszy odcinek miał dwie minuty trzydzieści sześć sekund. Uruchamiam sklep na Allegro. I ten odcinek wskoczył jedenastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. I kolejny odcinek to był następny. Pierwsze koty za płoty, tak się nazywał, i osiągnąłem pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć złotych przychodu i wysłałem trzysta przesyłek. I między tymi odcinkami jest półtora miesiąca przerwy, czyli czternaście, yy, co gadam czternaście, czyli czterdzieści pięć dni jest, <laughs> jest przerwy. Teraz przychód pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć złotych to często mam taki dzienny przychód i te trzysta paczek to też wysyłam czasami nawet dwieście paczek, no dwieście paczek dziennie aż nie, ale zdarza się na przykład poniedziałek, w którym też zapakuję te trzysta paczek. Także zobaczcie sobie, to był pod koniec roku dwa tysiące dziewiętnastego, czyli półtora roku można powiedzieć minęło, niecałe. Znaczy półtora roku minęło i po półtora roku pracy rzucam pracę na etacie i będę się całkowicie skupię się na sprzedaży internetowej, na... Zaraz zobaczycie, na czym się skupię, bo kolejny slajd będzie pokazywał to, Co zamierzam robić. No dobrze, jakie mam plany? Na pewno będą odcinki częściej, będą dużo częściej. Myślę sobie, że będę miał tak standardowo dwadzieścia odcinków, będę wrzucał w miesiącu, bo to tak aktualnie, idealnie można powiedzieć od poniedziałku do piątku, tak jak pracowałem, no to jakieś stare przyzwyczajenia mi zostaną. Myślę sobie, że tych odcinków nawet będzie dużo więcej i będą, znaczy dużo więcej, dużo więcej aż nie, ale będą może jakieś krótsze odcinki, jakieś odcinki dla patronów, jakieś odcinki dla tych, którzy pokusili się na mój kurs. Będą dla nich też odcinki, więc na pewno będę na ten YouTube wrzucał troszeczkę więcej. Dodatkowo będą live'y. Live'y będą takie, że będę siedział na Alibabie i poszukiwał produktów, które chcę kupić. Ponieważ yy, sam siedzę tą godzinkę, dwie godzinki dziennie na Alibabie i poszukuję produktów, które chciałbym kupić i sprzedawać, to równie dobrze mogę to robić z Wami, no bo czemu nie? Także pierwszy plan, chciałbym założyć dziesięć kont na Allegro. Konta na Allegro będą pod tym samym N I P-em i jestem ciekawy tego doświadczenia, czy to coś da, czy ta sprzedaż będzie rzeczywiście większa, czy uda się zwiększyć tą sprzedaż. Mam w planie jedno standardowe konto, które mam, jedno takie trochę mniejsze z jakąś tą, jedno z monetami, jedną z kampanią jakimś na Facebooku, jedna oferty hurtowe, kolejne konto jakieś tam zestawy potworzę i tak będę doświadczenie takie przeprowadzał, o którym będę Wam co jakiś czas opowiadał, czy to w ogóle ma sens zakładanie tylu kont na Allegro. Spróbuję sobie zrobić sam sobie konkurencję i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Na jednej aukcji będę miał same oferty wyróżnione, na drugiej aukcji będę miał troszeczkę tańsze oferty, ale żadne wyróżnione. Także na każdym koncie będzie coś innego. Będę wystawiał aukcje w różnych kategoriach, będę wszystko połączę z Baselinkerem. O właśnie, tutaj też na tym spisie nie ma. Ostro zabieram się za Baselinkera. Już zaczynam z niego korzystać. Potworzyłem sobie kilka ciekawych zakładek, kilka ciekawych integracji, kilka ciekawych, yy, można powiedzieć, wiadomości do klientów i to wszystko pomalutku zaczynam tworzyć. Ale to też o tym będę Wam opowiadał na bieżąco, czyli wszystko będzie powiązane z jedną platformą. Import pociągiem. Myślę sobie, tak ostatnio podliczyłem, że około sto paczek z Chin już zamówiłem. Tak dziewięćdziesiąt chyba tam około wyszło. dziewięćdziesiąt paczek przy, przyleciało do mnie samolotem, różnymi kurierami z Chin. W końcu postanowiłem się wziąć za import pociągiem. Na razie raczkuję w tym temacie, ale na pewno na początku czerwca pierwsze zamówienie takie zrobię. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na początku na pewno będą większe koszty, no bo człowiek, wiecie, nie wie jak to robić, więc chce się zabezpieczyć na to wszystko, a potem będę poszukiwał jakichś fajnych, ciekawych ludzi, którzy może w Chinach mają jakieś magazyny i wysyłają do Polski, ale to też będę Was na bieżąco tym informował o tym. Kolejny podpunkt, zakładam spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, to już o tym dawno temu mówiłem, no ale jako że zrezygnowałem z umowy o pracę i byłem na okresie wypowiedzenia, więc musiałem te plany troszeczkę przełożyć.
Także spółka będzie też moim priorytetem, żeby ją założyć. Chcę to zrobić w pełni internetowo. Też Wam będę o tym na bieżąco opowiadał, jak przebiega ten cały proces, jak to wszystko wygląda, czy Wam mogę coś doradzić, na co zwrócić uwagę. Wy mi na pewno też coś doradzicie, bo wiem, że wielu z Was takie spółki już posiada od kilku lat, a niektórzy z Was nawet mają kilka takich spółek. Także, także będzie też, będą też na pewno o tym odcinki, będzie na pewno też sporo o tym gadania, jak wygląda ta pełna księgowość, jak to, jak to wszystko, wiecie, jak to wszystko wygląda po prostu. Wspólne zamówienia i inwestycje. Tutaj chciałbym się chwileczkę zatrzymać, bo ostatnio uruchomiłem projekt, który miał nazwę, przyjął nazwę mojego dziecka, o tak, projekt Moje Dziecko, w którym praktycznie Wy, widzowie, postanowiliście na mój pomysł przeznaczyć prawie pół miliona złotych, bo potem jeszcze sporo osób pisało. Ja tam w odcinku wspominałem o trzystu tysiącach, ale to naprawdę wielu, wielu z Was się zgłosiło, chciało jakimś, nie wiem, darzy, darzycie mnie takim jakimś zaufaniem, że chcieliście mi te swoje pieniądze ciężko zarobione powierzyć, żebym ja je w jakiś sposób rozmnożył. No ale w związku z pandemią, w związku z tym wszystkim, e, niepewnością na rynku, która tak naprawdę nadal będzie trwała, postanowiłem to wszystko odłożyć w czasie. Bardzo często zadajecie mi pytania, kiedy do tego projektu wrócę. Otóż stwierdziłem, że na razie nie będę wracał, no bo mówię, że jest no, niepewna sytuacja na rynku, ale wymyśliłem sobie coś innego. Będzie yy, taka stworzona, nie wiem, strona, może to będzie na, jedna zakładka na Discordzie, może to będzie jakiś Telegram, w którym będę Wam wrzucał oferty. Czyli na przykład oferta, będę wyszukiwał jakieś fajne produkty w Chinach, na które tak naprawdę nie będę miał pieniędzy, no bo ja będę w tym czasie y, zamawiał inne produkty i każdy z Was będzie mógł na bieżąco zainwestować tak jakby w jedną dostawę. Czyli na przykład w jeden produkt, który, który ja na przykład rozprowadzę i na przykład zyskiem się w jakiś sposób podzielimy. Projekt ogólnie jest raczkujący, ale będzie na zasadzie takim, że będą wskakiwały oferty. Na przykład dzisiaj sprzedaję, nie wiem, mam tu na biurku akurat jakieś klucze, następnego kubki, noże, nożyczki, pisaki z Chin i będę Wam takie oferty przedstawiał, na przykład dziesięć tysięcy pisaków i oferta w ten sposób. dziesięć tysięcy pisaków, taka i taka cena, na Allegro taka i taka cena, moja propozycja sprzedać w hurcie tu i tu i tu, na grupach się rozpromienić, roz, rozpromienić, <laughs> rozpromienić się na grupach, tak, rozpromować się na jakichś grupach sprzedażowych, żeby ktoś to dalej w detalu sprzedał. I na przykład takie zamówienie podaje koszt jest dziesięć tysięcy złotych. I czy ktoś na przykład chciałby w to zainwestować? No i ktoś się zgłasza, że mnie ten produkt interesuje, bo wiem, jak go sprzedać, wiem, gdzie go sprzedać, wiem, jak go ten, albo sam bym chciał go na Allegro sprzedawać, albo zgłosi się kilka osób i będziemy tworzyli takie właśnie jakieś zamówienia i to wszystko będzie szło pociągiem, żeby były jak najmniejsze koszty, czyli można powiedzieć, że bez pośredników, no bo jedynym pośrednikiem będę ja, ale zyski na przykład będą dzielone na pół, czyli Cały zysk, który osiągniemy z danej transakcji, w jakiś sposób będzie podzielony na pół, czyli, czyli będzie prosto z Chin, czyli na przykład odebrane będzie prosto z fabryki chińskiej, wrzucone do pociągu i przysłane do mnie i na przykład ja to wtedy rozprowadzę. A mówię, to jest temat jeszcze, który będę obgadywał z Wami. Wy, każdy z Was ma firmę, każdy z Was ma rozum, każdy z Was ma inny pomysł i postaram się to dograć tak, żeby było, no tak, żeby było coś ciekawego, żeby po prostu, wiecie, zminimalizować ryzyko, poszukać jakichś miejsc odbioru tego produktu i żebyśmy stworzyli wspólnie jakąś taką sieć właśnie, że, że z tych Chin nie będziemy ściągali na przykład palet, tylko będziemy od razu rezerwowali cały kontener. Na przykład cały kontener idzie do mnie i wtedy ja Wam podrzucam to, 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 zapełniamy ten kontener, wrzucają w ten kontener paczki i przysyłają to wszystko do mnie i ja to wtedy, bo mam teraz już miejsce, yy, składuję to, ja to wypakowuję, przepakowuję, wysyłam do Was, wysyłam do klientów, wszystko jest, wszystko jest do ogarnięcia i będzie można coś ciekawego w tym, w ten... No już Wam podrzucam po prostu zajawkę, bo nie wiem dokładnie, to jest moja na razie taka myśl, tylko podrzucam Wam zajawkę, możecie sobie to przemyśleć, jakby to było, jakby to było fajnie. Albo będą po prostu jeszcze dodatkowa będzie taka zakładka, w której Wy mi będziecie podsyłali ofertę na Allegro. Cześć, jestem zainteresowany tą ofertą na Allegro, chciałbym tego tysiąc sztuk. Jaka jest cena? No i ja wtedy siadam, wyszukuję ten produkt w fabryce, zweryfikuję jakoś jego jakość, tam w jakiś sposób mogę to zrobić ewentualnie i wtedy podaję Ci cenę. Mówię, taka i taka cena jest pod Twoimi drzwiami, bierzesz albo nie. Na przykład, co tutaj teraz widzę, yy, o, mam tutaj zszywacz. Słuchaj, chcę pięć tysięcy takich zszywaczy, które są na Allegro powiedzmy po dziesięć złotych, tak? Ten zszywacz kosztuje dziesięć, ja chcę pięć tysięcy, za ile mi je załatwisz? No i ja cyk, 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 szukam, szukam, szukam. Mówię sześć złotych brutto albo pięć złotych brutto i masz te pięć tysięcy zszywaczy pod Twoimi drzwiami. No i Wy się oczywiście zgadzacie, no bo to jest jakaś tam fajna przebitka powiedzmy na Allegro. Podpisujemy ala taki kontrakt, który już e, też mam przygotowany, bo czasami coś tam importowałem przez kogoś, no to te kontrakty dostałem. Dam go jeszcze prawnikowi, żeby go dobrze zweryfikował, żeby się wszystko zgadzało, że Wy po prostu zlecacie mi, tak jakby mojej firmie, żebym ja Wam to zaimportował. W ten sposób może też będzie. No myślę sobie, że będą, że będzie dużo tego, no bo mówię, bo chciałbym, żeby te całe kontenery z tych Chin szły. I wtedy wiecie, kontener wrzucają na, na samochód i przywożą go, przy, nie wiem, przy, przyjeżdża pociągiem, wrzucają na samochód, samochód przywozi ten kontener, ja go wypakowuję, myślę sobie nawet jakiś wózek widłowy kupić czy coś, a jak nie, to się mini koparką ogarnie to wszystko, w jakiś sposób się to zorganizuje. No ale mówię, to są plany, mam naprawdę bardzo dużo pomysłów, już mi się, już mi się umysł po prostu zaczął oczyszczać po tym, jak zrezygnowałem z tej umowy o pracę, no ale o tym będę jeszcze na pewno opowiadał.
Kolejny temat to sklep internetowy. Sklep internetowy buduję sam. Od podstaw już jest praktycznie postawiony, można z niego korzystać, jeszcze nie kieruję tam ruchu, bo chcę jeszcze wszystko dograć na sto procent i będę budował moją markę. Czyli będę sprzedawał taki jeden produkt, chcę sklep internetowy postawić i zbudować markę. O tym też Wam będę opowiadał, jak budować markę w Polsce, jakie mam plany, gdzie się reklamuję, jak się reklamuję. Mam, chcę wykupować reklamy u in-, wykupywać, wykupować reklamy u influencerów, jakieś na YouTubie może, jakiś program lojalnościowy wprowadzić, gdzie inne firmy będą reklamowały moją firmę, wiecie. Chcę stworzyć po prostu własną markę powiązaną ze sklepem internetowym i to na pewno też, i to mówię Wam z kopyta to ruszy, to już w czerwcu będą te praktycznie wszystkie projekty, które tutaj widzicie, to już w czerwcu będę chciał wszystko uruchamiać, bo będę miał bardzo, bardzo dużo czasu, który chcę spożytkować, bo wiadomo, nie będzie wypłaty, firma nie opłaci mi zusu, nie będzie wypłaty, a jednak żyć trzeba, także będę się starał te pieniądze w jakiś inny sposób zarobić i właśnie muszę się od razu wziąć do pracy. Nie ma czasu, żeby odpocząć sobie dwa tygodnie, wyjechać na wczasy, czy żeby nagle przez tydzień, czy przy, przez miesiąc zbijać bąki. Trzeba od razu po prostu zacząć działać. No i patroni. Patroni to są osoby, które wpłacają pięć lub dziesięć złotych, e, czyli wspierają mój rozwój, wspierają rozwój kanału. I tak jak o tym mówię, jesteście zaniedbani przeze mnie i będę Was wprowadzał na, naj-, na wyższy poziom, żeby te pieniądze Wam się zwróciły, żebyście mieli treści do Was dostosowane. Bo jak chcecie wspierać moją pracę, no to muszę Was traktować, oczywiście wszystkich traktuję równo, ale tam będą jakieś dodatkowe, dodatkowe dla Was jakieś treści takie, które... No po prostu treści dodatkowe, dodatkowe rzeczy, za które Wy zapłacicie tak naprawdę wspierając mój kanał, czyli jakieś, e, jakieś tam, no tak jak było z tym B D O, że mamy przygotowane, tak jak będzie jeszcze Wam coś potrzebne, to ja to będę zlecał jakiejś firmie, żeby to wykonała dla nas, dla Was, dla patronów i będę Wam to, e, udostępniał po prostu. No bo jak Wy się na to zrzucacie, no to wiadomo, po co iść do prawnika, żeby coś zweryfikować i zapłacić za to siedemset złotych, jak możemy się zrzucić pięćdziesiąt osób po pięć złotych, czy tam, nie wiem, sto dwadzieścia osób po pięć złotych i mamy te siedemset złotych i będziemy mogli je wydać na to, żeby na przykład prawnik coś zinterpretował i będzie to dla nas, dla Was wszystkich. Czyli jak będziecie mieli jakieś takie pomysły, żeby, żeby coś na coś wydać w te pieniądze, które Wy mi tutaj dacie, no to będziemy to w ten sposób robili. Także takie mam plany. To wszystko jest oczywiście powiedziane na szybko. Wszystkie tematy tutaj z tej listy będą rozwinięte i dziękuję, że jesteście i do, do jutra, myślę.